Zapraszamy do obejrzenia wystawy zatytułowanej Rok dwa tysiące dwudziesty drugi Rokiem Polskiego Romantyzmu. siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ustanowił rok dwa tysiące dwudziesty drugi Rokiem Polskiego Romantyzmu. W uchwale czytamy: w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku w Wilnie ukazały się ballady i romanse Adama Mickiewicza zawarte w tomiku poetyckim, który wyznaczył początek polskiego romantyzmu. Wtedy po raz pierwszy ujrzały światło dzienne Romantyczność, Powrót taty, Świtezianka, Pani Twardowska, bez których trudno wyobrazić sobie ostatnich dwieście lat polskiej kultury. To, co nastąpiło potem, było bez precedensu w polskich dziejach. Zrodziła się epoka, w której tworzyli genialni artyści, myśliciele i działacze polityczni, którzy w sytuacji narodowej niewoli stworzyli kraj duchowej wolności, rozwinęli programy niepodległościowe, a zarazem wynieśli polską literaturę, muzykę i malarstwo do rangi czołowych osiągnięć kultury europejskiej. Romantyzm przyniósł genialne dokonania w literaturze Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, Zygmunta Krasińskiego i Cypriana Norwida, w muzyce Fryderyka Chopina i Stanisława Moniuszki, w malarstwie Piotra Michałowskiego i Jana Matejki. Twórcy ci byli artystami polskimi, a jednocześnie światowymi, ukazującymi polskie wartości w ich uniwersalnym kontekście. Bez twórczości ich oraz Maurycego Mochnackiego, Aleksandra Fredry, Antoniego Malczewskiego, Seweryna Goszczyńskiego, Wincentego Pola, Józefa Ignacego Kraszewskiego, Teofila Lenartowicza, Kornela Ujejskiego, Artura Grottgera, Marii Szymanowskiej i Narcyzy Żmichowskiej nie bylibyśmy dziś tym, kim jesteśmy. Literatura i kultura polskiego romantyzmu ukształtowały wymiar i profil duchowy Polaków. Wypracowane i utrwalone zostały najważniejsze cechy pozwalające nam przetrwać nawet najdramatyczniejsze próby zniszczenia narodu. Honor, waleczność, patriotyzm, przywiązanie do tradycji, empatia wobec losu innych i gotowość do ofiar, otwartość na inne kultury oraz przywiązanie do wolności. Ten kanon wartości narodowej wspólnoty romantyzm przeniósł z dawnej Rzeczpospolitej i zdefiniował na nowo. Bez Maurycego Mochnackiego i jego pism o wolnych Polakach, bez wieszczów Mickiewicza i Słowackiego pochowanych w królewskich kryptach, bo Polacy uznali, że królom Polski są równi, nie byłoby legionów Piłsudskiego czy powstańców warszawskich. To z romantyzmu wyrósł nowoczesny mesjanizm Jana Pawła drugiego i unikatowy w dziejach świata ruch Solidarność. Pamięć romantyzmu polskiego jest zatem pamięcią najważniejszych znaków określających narodową tożsamość. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim przypadają dwusetne urodziny tej epoki i jest to dobry powód do przypomnienia duchowego depozytu, jaki pozostawili nam romantyczni bohaterowie, artyści i myśliciele. Romantyzm w historii polskiej literatury przypadł na lata tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć. Jego głównymi przedstawicielami są Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Zygmunt Krasiński, Cyprian Kamil Norwid. Adam Mickiewicz urodził się w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym, zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym. Był prekursorem polskiego romantyzmu, jednym z największych poetów epoki, najwybitniejszym twórcą dramatu romantycznego w Polsce, członkiem i założycielem Towarzystwa Filomatycznego, działaczem politycznym, tłumaczem, filozofem, działaczem religijnym, mistykiem i nauczycielem akademickim. Najważniejsze dzieła Adama Mickiewicza. Oda do młodości, wydana w tysiąc osiemset dwudziestym roku, której rękopis właśnie tutaj widzimy. Ballady i romanse zawarte w tomie pierwszym poezji, wydane w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku. Sonety, w tym sonety krymskie i sonety odeskie, wydane w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku. Konrad Wallenrod, wydany w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku w Petersburgu. Pan Tadeusz, czyli Ostatni zajazd na Litwie, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku. Poezję tom drugi, zawierający między innymi Grażynę oraz drugą i czwartą część Dziadów, wydane w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku. Księgi Narodu Polskiego i Pielgrzymstwa Polskiego, wydane w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku, Konfederaci Warscy, wydani w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, Jakub Jasiński albo Dwie Polski, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, Liryki Lozańskie, wydane pośmiertnie i pierwsza część Dziadów, wydana pośmiertnie. Cytaty Adama Mickiewicza. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Ten cytat pochodzi z drugiej części Dziadów. Tam sięgaj, gdzie wzrok nie sięga. Łam, czego rozum nie złamie. Ten cytat pochodzi z Ody do młodości.
Juliusz Słowacki żył w latach tysiąc osiemset dziewięć do tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. Był wielkim poetą i dramaturgiem, twórcą filozofii genezyjskiej, jednym z największych mistyków polskiej poezji. Wraz z Mickiewiczem uznawany jest za największego z przedstawicieli polskiego romantyzmu. Najważniejsze dzieła Juliusza Słowackiego. Pomimo iż Juliusz Słowacki przeżył tylko trzydzieści dziewięć lat, pozostawił po sobie bardzo bogatą spuściznę literacką. Napisał trzynaście dramatów, niespełna dwadzieścia poematów, setki wierszy i listów oraz jedną powieść. Spośród jego najważniejszych dzieł możemy wymienić Balladynę, wydaną w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku, której rękopis tutaj widzimy, Odę do wolności, wydaną w tysiąc osiemset trzydziestym roku, hymn Bogarodzico Dziewico, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym roku, hymn Smutno mi Boże, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, Kordian, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku, Jan Bielecki, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku, Anheli, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, Grób Agamemnona, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku, Testament mój, wydany na przełomie lat tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć i tysiąc osiemset czterdzieści, w pamiętniku Zofii Pobrówny, wydany w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, Beniowski Poema, wydany w roku tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym i Genezis z ducha, wydany w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym. Cytaty Juliusza Słowackiego. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Cytat ten pochodzi z dzieła pod tytułem Testament mój. Nie mów, że człowiek szczęśliwy, aż skona. Ten cytat pochodzi z dzieła Podróż do Ziemi Świętej z Neapolu. Zygmunt Krasiński urodził się w roku tysiąc osiemset dwunastym, zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym. Był jednym z najwybitniejszych poetów okresu romantyzmu w Polsce. Był dramaturgiem, prozaikiem i filozofem. Wraz z Mickiewiczem i Słowackim zaliczany jest do wybitnego grona trzech wieszczy. Najważniejsze dzieła Zygmunta Krasińskiego. Agaj Chan, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku, Nieboska Komedia, wydana w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, Irydion, wydany w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, Przedświt, wydany w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku oraz Psalmy przyszłości, które jako całość wydane zostały w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Cytaty Zygmunta Krasińskiego.
Nie ustępuj, nie ustąp nigdy, a wrogi twe, podłe wrogi twe pójdą w pył. Kiedy spuszczę powieki, więcej widzę niż z otwartymi oczyma. Cytaty te pochodzą z dzieła Nieboska Komedia. Cyprian Kamil Norwid żył w latach tysiąc osiemset dwadzieścia jeden do tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. Był ostatnim z czterech najważniejszych polskich poetów romantycznych. Był prozaikiem, dramatopisarzem, eseistą, grafikiem, rzeźbiarzem, malarzem i filozofem. Niedoceniony za życia, zapomniany po śmierci, na nowo odkryty w okresie Młodej Polski. Najważniejsze dzieła Cypriana Kamila Norwida. Fortepian Chopina, wydany na przełomie lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt cztery, którego rękopis tutaj widzimy. Prometedion, rzecz w dwóch dialogach z epilogiem, wydany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Bema pamięci żałobny rapsod, wydany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Coś ty Atenom zrobił Sokratesie, wydany w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym. Do obywatela Johna Browna, wydany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. W Weronie, wiersz napisany w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Moja piosenka, czyli do kraju tego, w dziełach Cypriana Norwida wydanych w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, dwie powieści wydane w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, Rzecz o wolności słowa, wydana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku i Noc tysięczna druga komedia, wydana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Cytaty Cypriana Kamila Norwida. Moja piosenka dwa, fragment. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Dzieła wybitnych twórców polskiego romantyzmu dostępne są w naszych bibliotekach. Zapraszamy do ich wypożyczania. Bibliografia. Przygotowując niniejszą wystawę, korzystaliśmy z następujących publikacji: Romantyzm Aliny Witkowskiej i Romana Przybylskiego, Dziady Adama Mickiewicza, Nieboska Komedia Zygmunta Krasińskiego. Korzystaliśmy też ze stron internetowych sejm kropka gov kropka p l, polona kropka p l, wolne lektury kropka p l, wikimedia commons kropka p l, wikipedia kropka org. Wszystkie wykorzystane tutaj ilustracje znajdują się w domenie publicznej.
W filmie wykorzystaliśmy utwór Funeral March Fryderyka Chopina. Muzykę pobraliśmy z biblioteki audio na stronie w w w kropka youtube kropka com. Dziękujemy za uwagę.